Dzień dobry, witam w ten piękny listopadowy poranek piętnastego dnia listopada. Czas na podsumowanie wydarzeń rynkowych, które dzisiaj odbędzie się w towarzystwie Kamila Cisowskiego, szefa działu analiz i doradztwa inwestycyjnego Domu Inwestycyjnego Xelion.
Dzień dobry Państwu.
W tym względzie nic się nie zmieniło.
Nic.
Kompetencje Kamila Cisowskiego doceniają nasi widzowie, są adekwatne do długości jego funkcji. Dzisiaj znowu zachęcam Was do zadawania pytań za pośrednictwem formularza, który jest pod transmisją na bankier kropka p l, a także w komentarzach na Facebooku jest sporo do omawiania, mimo że wydarzenia rynkowe, tutaj chyba pierwsze pytanie do Kamila Cisowskiego, no raczej ostatnio nie obfitują w jakieś spektakularne zwroty, zwroty akcji i nie wiem, czy, czy, czy...
Patrząc po indeksach, to wyjątkowo nudno.
No,
Czasem słychać o kolejnym rekordzie, ale co to za rekord zero przecinek jeden procent powyżej poprzedniego.
no właśnie, co to za rekord? Rekord wszechczasów. Przywykliśmy.
Oczywiście.
Na bankierze pojawił się bodaj wczoraj czy przedwczoraj bardzo, bardzo wymowny tytuł który, artykułu, który napisał Krzysztof Kolany, że coś jest płaskie jak zmienność na Wall Street.
No, adekwatne porównanie, chociaż nie wiem, o czym pisał, że jest płaskie.
No w, w, w sensie, że wykres, tak, jest płaski jak, jak deska.
Okej.
Um, oznacza to, że jakoś wyczerpuje się paliwo do, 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 do wzrostów?
Jest to moim zdaniem niepokojące. Nie wiem, czy mamy do czynienia z takim momentem wahania, który z takiej kontrariańskiej perspektywy jest typowy dla okresów, kiedy nagle wszyscy zaczynają mówić, że kolejne wzrosty są przesądzone. Na początku miesiąca kilka banków inwestycyjnych zmieniło swoją alokację, między innymi J P Morgan nastawił się bardziej na akcje, redukując pozycję na złocie. Bank of America, który był jednym z bardziej pesymistycznych, stwierdził, że zanim dojdzie do bessy, to będziemy mieli jeszcze tak zwany melt-up, czyli tą fazę, powiedzmy, euforii, która kończyła niektóre poprzednie hossy. E, chyba tylko Morgan Stanley w tym momencie jeszcze twierdzi, że akcje są drogie i że powinny być tańsze. Mnie najbardziej się nie podoba to, że patrząc na reakcję na te postępy, na razie czysto teoretyczne w negocjacjach amerykańsko-chińskich, e, mieliśmy bardzo silnie to wycenione na rynku długu, bardzo silnie wycenione na rynku złota, które się poważnie skorygowało, natomiast na rynku akcji ten efekt był naprawdę niewielki.
No ale z, z drugiej strony wydaje mi się, że ten, ta saga amerykańsko-chińska chyba jest właśnie obliczona na to, że ma trwać Ma trwać i trwać i trwać. To w którejś tam reklamie zdaje się było. Na razie Donald Trump mówi, że jesteśmy blisko. Znacząca faza pierwsza porozumienia handlowego z Chinami może się zdarzyć, może się zdarzyć wkrótce. I tak już to chyba słyszymy od paru lat.
Tak, tylko właśnie pojawia się pytanie, skoro już się tak przyzwyczailiśmy, że słyszymy i rynkom to za bardzo nie szkodziło, to co będzie w momencie, kiedy wreszcie dojdzie do jakiegoś porozumienia? Oczywiście to samo w sobie jest dość zabawne, kiedy ktoś mówi właśnie o sześćdziesięciu procentach kwestii załatwionych, jak półtora roku temu mówił o dziewięćdziesięciu procentach kwestii załatwionych. Nie wiadomo, co to porozumienie ma objąć. Na razie wydaje się, że nawet te kwestie najprostsze, wydawałoby się, czyli kwestie zakupów rolnych na przykład, chińskich, wciąż są dogrywane, także poczekamy, zobaczymy, ale wydaje mi się, że nawet jeśli to porozumienie wejdzie, to będzie raczej taki pakiet zakładający parę kroków być może w tył, jeżeli chodzi o cła już wprowadzone, co oczywiście jest bardzo dobre, ale całkowicie pozostawiający te kwestie najbardziej kontrowersyjne związane z transferem technologii, joint ventures w Chinach i tak dalej.
Rozmawialiśmy trochę o tym przed tygodniem, że te recesyjne nastroje, nie, nie tyle w Stanach Zjednoczonych, bo tam aż tak źle nie jest, ale w Europie co najmniej nie przeszkadzają inwestorom w tym, żeby czuć się znakomicie. Zresztą takich sygnałów trochę sprzecznych jest więcej. Wpadły mi w ręce wyniki badań Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych na temat tego, jaki jest podział sił byki kontra niedźwiedzie wśród drobnych inwestorów. I okazuje się, że jesteśmy, jeżeli chodzi o tą nadwyżkę byków nad niedźwiedziami, najwyżej od no, dwóch, dwóch i pół roku w sytuacji, kiedy u nas wzrost spowalnia, w sytuacji, kiedy na naszej giełdzie niewiele się dzieje, w sytuacji, kiedy Niemcy ocierają się o recesję, tam też zresztą nastroje zarządzających aktywami i finansistów szerzej są najwyższe prawie że od, od dwóch lat.
Mówiąc nieco sarkastycznie, patrząc jak nasza giełda się zachowywała, kiedy nasz wzrost przyspieszał, to może nie jest tak źle, że spowalnia. Jeżeli tyle spółek mówi o presji kosztowej na rynku pracy jako jednym ze źródeł problemów, no to pomijając jakby kwestię tegorocznej podwyżki płacy minimalnej, wydaje mi się, że może się okazać, że te plany na kolejne lata będą jednak musiały być dość mocno zrewidowane i że ta dynamika płac, która może przejściowo osiągnąć nawet dwucyfrowe poziomy przecież na początku przyszłego roku, no jednak potem zacznie dość silnie zjeżdżać w dół. Jeżeli chodzi o naszą giełdę, ja powiem szczerze, że nie lubię być w tej grupie bardzo szerokiej osób, które uważają, że końcówka roku może być mocna, natomiast wydaje mi się, że na pewno grudzień może być mocny. W momencie, w którym zniknie ten nawis podażowy związany z dostosowaniem M S C I, to myślę, że naprawdę jesteśmy w takim otoczeniu, które umożliwiłoby prawdziwy rajd Świętego Mikołaja, taki na jaki wszyscy czekamy.
Pytanie, czy ma to jeszcze jakiś związek z tą koniunkturą, o którą pytałem, bo Niemcy, Polska, to jest wszystko podobny obrazek. Zresztą Stany Zjednoczone też.
Znaczy nie, no obrazek jest drastycznie inny. Niemcy się cieszą, że uniknęli recesji i mają wzrost gospodarczy na poziomie zero przecinek jeden procent kwartał do kwartału, a my załamujemy ręce, bo zamiast cztery przecinek jeden mamy wzrost na poziomie trzy przecinek dziewięć rok do roku.
Nie no, momencik, ja mówię o tym samym, że trajektoria jest w dół. Przecież niemiecki P M I też sugeruje coś zgoła innego niż uklepywanie dna, jeżeli chodzi o koniunkturę.
No nie, niemiecki P M I w tym momencie wydaje się, że właśnie mógł osiągnąć, no bo ono oczywiście nie zachowuje się tak, jakbyśmy chcieli, natomiast on w tym momencie zaczął się już wypłaszczać, tak?
Mhm.
U nas przecież też znowu mamy bardzo niskie poziomy, ale no, ta dynamika spadków P M I jest, hamuje po prostu, tak? Mnie się wydaje, że paradoksalnie, kiedy patrzy się na te dane o P K B, które no siłą rzeczy musimy komentować, bo pochodzą z wczoraj, może się okazać, że paradoksalnie przez przypadek ta polityka stymulująca polską gospodarkę fiskalna jednak nie do końca, tak jak wiele osób zarzuca, zadziała procyklicznie. Dzięki temu mieliśmy jednak wysoki wzrost, kiedy mielibyśmy poważne problemy z powodu tego, co się działo w Niemczech. No teraz się wydaje, że w Niemczech sytuacja może się zacząć poprawiać. Dla mnie to nie jest nic niezwykłego, że giełdy europejskie zachowują się w ostatnim czasie dobrze. Jakby to jest zbieżne całkowicie z naszą opinią taką taktyczną na temat aktywów, dlatego że jak się... Oczywiście te wskaźniki są słabe, ale no jednak rynek patrzy trochę w przód. Jak się spojrzy na takie wskaźniki, jak na przykład publikowany przez Citibank Macro Surprises Index, jest poprawa, tak? Mieliśmy chociaż bardzo dobry Z E F niemiecki w tym tygodniu. Oczywiście to jest zupełnie inny poziom niż w Stanach Zjednoczonych dla przykładu. Natomiast nakładając na to oczekiwania dotyczące polityki fiskalnej w Niemczech, które narastają i to moim zdaniem nie będzie zahamowane, bo Angela Merkel nie ma już chyba pozycji po prostu politycznej, żeby się nie zgodzić na tą presję, żeby wreszcie władze Niemiec tak zaczęły coś wydawać, no to jest to w jakiś tam sposób uzasadnione.
Coś dorzucić do pieca. Czy y, wspomnieliśmy o tym wątku impulsu fiskalnego? W tej chwili y, y, po wyborach też ten temat w Polsce y, odżył. Pojawiają się y, pomysły no, zwiększenia przychodów, wpływów podatkowych, y, wyższa akcyza, y, jest też wałkowany mocno temat trzydziestokrotności, y, wypchnięcia poza y, budżet centralny, wypłatę emerytur. Y, To jest, że tak powiem, z, z punktu widzenia rynkowego będzie to postrzegane jako rozsądne zarządzanie finansami państwa i to jest non-event w związku z tym dla rynków, czy może to rodzić jakieś ryzyka, no nie wiem, zwiększenia postrzegania ryzykowności Polski jako, jako, jako miejsca, gdzie, gdzie no jest napięty budżet i robi się rzeczy już trochę poza fair play.
Budżet nie do końca jest napięty. On jest napięty dlatego, że rząd postanowił go zbilansować, tak? No, pamiętajmy, że mieliśmy przez dekady deficyt budżetowy i jakoś państwo dalej funkcjonuje. Więc ja...
No ale mamy, mamy jednak pewien gorset nałożony przez regułę wydatkową i też z tym deficytem nie możemy szaleć, tak?
No mamy gorset. Tak, no ochota jest na pewno taka, żeby regułę wydatkową modyfikować. Ja nie chcę za dużo mówić jakby o polityce, ale ja całe te przepychanki dookoła trzydziestokrotności pensji traktuję jednak jako poważny sygnał, że są duże obawy, jeżeli chodzi o przyszłoroczny budżet. Znaczy nie na dwa tysiące dwudziesty, tylko na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, gdzie rzeczywiście pojawi się ryzyko poważnego deficytu. No i stąd wyprzedzająco jakby jest wiele działań, które są podejmowane teraz, żeby ewentualnie wtedy, kiedy może się pojawić rzeczywista potrzeba stymulacji fiskalnej, no coś można było jeszcze zrobić. Dlatego, że my oczywiście wolimy, jak wzrost gospodarczy wynosi pięć procent niż trzy przecinek dziewięć procent, ale ja przypomnę, że wzrost potencjalny, taki jak jest prawdopodobnie w Polsce do utrzymania w dłuższym terminie, to są okolice trzech procent, tak? Czyli my jesteśmy jeszcze powyżej produktu potencjalnego, czyli to jeszcze raczej jest miejsce na zacieśnienie fiskalne w, zgodnie z teorią ekonomii niż luzowanie fiskalne. Jakby to, że luzowanie następowało, jak mieliśmy wzrost taki, jak mieliśmy, no to, to było oczywiście całkowicie sprzeczne, tak? Natomiast no to jeszcze nie jest jakiś dramat, chociaż no oczywiście same propozycje, jak zbilansować ten budżet, można oceniać różnie, również bardzo krytycznie, jeżeli chodzi o trzydziestokrotność.
Wydaje się jednak, że kwestia przyszłorocznego budżetu to jest jednak kwestia jakby już przyszłości, tak? Założenia do wyliczania samej reguły wydatkowej będą inne, będą zakładały już schłodzenie koniunktury. Mogą pojawić się dodatkowe tak zwane one-offy, tak jak zawsze się pojawiały, które zmieniają trochę obraz i po pozwalają jednak na pewien, pewien, pewien manewr. Może właśnie tego należałoby oczekiwać od rządzących, że, że w sytuacji, kiedy można coś poprzesuwać i netto zrobić wszystkim jak najlepiej, łącznie z, z własnym samopoczuciem i, i jakimś tam zyskiem politycznym, to właśnie tak powinni się zachowywać.
No, mówię, nie chcę za dużo mówić na te tematy, natomiast to, co jest moim zdaniem pewne, to jest to, że no niestety te czasy, kiedy można było robić wszystkim lepiej, mogą być za nami, że te następne dwa lata będą z perspektywy budżetowej dużo trudniejsze.
Dobrze. Pomówmy zatem o tym, co trochę anonsowaliśmy przy naszym poprzednim spotkaniu, kiedy zapytałem o kurs euro-dolara, przepraszam, euro-złotego, to pojawiło się tak, a Z, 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 z Twoich ust padła taka odpowiedź. Między cztery dwadzieścia mniej więcej a cztery czterdzieści się ten złoty porusza. Jak dojeżdża do dolnej granicy, to znaczy, że będzie odbicie, jak na górze, to znaczy, że prawdopodobnie można oczekiwać, że będzie umocnienie złotego. No i ciach. Mieliśmy w tym tygodniu rzeczywiście korektę tego, tego ruchu do dołu i, i, i pniemy się w kierunku osłabienia złotego.
W, w ogóle prognozy walutowe nam wyszły, bo przecież euro-dolar też kieruje się tam, gdzie mówiliśmy.
No więc właśnie. Tak samo. No dobrze, więc ciągnąc tą, tę, tę dobrą pasę, powiedzmy, czy, czy w takim razie jest w kierunku końca roku presja na osłabienie złotego?
Przewidywanie kursu złotego na koniec roku jest...
Jak z pokrywą śnieżną?
Tak, robi się to trochę żartem, bo takie cuda potrafią się dziać w okresie między świętami a Sylwestrem. Widzieliśmy już nawet kilkunastofigurowe ruchy przecież, tak? Dla mnie cztery trzydzieści to jest aktualny, neutralny poziom euro-złotego. Historia uczy nas, że zazwyczaj w sytuacjach, kiedy rynek polski międzybankowy jest nieaktywny albo mniej aktywny, istnieje presja do deprecjacji złotego, czyli to by sugerowało, że moglibyśmy zobaczyć nawet wyższe poziomy, myślę tutaj powiedzmy w okolicach cztery trzydzieści pięć, natomiast też tymczasowo, jeżeli do tego dojdzie, to myślę, że to zostanie szybko unormowane w styczniu.
No to w takim razie euro-dolar, bo to już jest coś, gdzie i rozmiar rynku, i płynność dużo większa. Jesteśmy w, gdzieś w okolicy jeden dziesięć i, i co dalej?
No ja myślę, że nawet jeżeli przetestujemy dołki, to one powinny wytrzymać. Kwestia tego, co usłyszeliśmy na temat porozumienia amerykańsko-chińskiego, moim zdaniem nie ma aż tak silnego, fundamentalnego znaczenia dla dolara, żeby tłumaczyć jego dalsze umacnianie się. Nawet jeżeli to porozumienie będzie szersze niż przypuszczamy, wydaje mi się, że to jest nadinterpretowane w tym momencie. Dolar umacnia się bardziej niż powinien. Patrząc na rynek długu, mieliśmy ruch z, ze szczytu w okolicach jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent rentowności dziesięciolatek do okolic jeden przecinek osiemdziesiąt pięć. Wydaje mi się, że znowu jeden osiemdziesiąt, jeden siedemdziesiąt to są bardziej naturalne poziomy w tym miejscu cyklu, gdzie jesteśmy, czyli w sytuacji, w której wzrost amerykański prawdopodobnie spowolni do około jednego procenta i czekamy na informacje, co dalej. Jeżeli chodzi o sezon wynikowy, który się kończy, no dynamika zysków spółek S and P pięćset to jest minus dwa procent mniej więcej, czyli to jest trzy.
No ale spodziewanie, oczekiwania były jednak gorsze, tak?
No ale to jest oszustwo, tak? No to o tym to przypuszczam, że z Piotrem Kuczyńskim rozmawiałeś tysiąc razy, tak?
Tak.
W ostatnich dwóch tygodniach przed rozpoczęciem sezonu mamy radykalne rewizje w dół, potem zawsze wynik okazuje się lepszy. Różnica między tym kwartałem a dwoma poprzednimi jest taka, że tam prognozowano dynamiki minus dwa procent ponad, a okazywało się, że jesteśmy na bardzo małym minusie, minus zero z hakiem. No a teraz prognozowano minus cztery, a mamy minus dwa, tak więc to Bardzo typowe, a jednak to jest trzeci kwartał ujemnej dynamiki zysków.
No i pytanie, co będzie, co będzie dalej, no bo jeżeli tak jak w, wspominaliśmy na początku tutaj naszego spotkania, mielibyśmy wpisywać się w scenariusz kreślony przez Bank of America, jeżeli dobrze pamiętam, że czeka nas jeszcze powiew optymizmu przed jakąś większą korektą, no to, no to co? No to w takim razie nadal odwrót od złota, tak? I bullish, jeżeli chodzi o akcje.
Ja nie do końca w to wierzę. Mnie się wydaje, że istnieje taka tendencja, żeby traktować naszą obecną sytuację jak sytuację w latach dziewięćdziesiątych, dlatego że hossa jest bardzo długa. Tamta była rekordowa, ta jest rekordowa. E, dlatego, że to spółki technologiczne ciągnęły amerykańskie indeksy w górę. Ale to jakby są kwestie, które nie są fundamentalne. My w mojej ocenie jesteśmy w czymś od dwóch lat, co bardzo przypomina trend boczny. Ja nie widzę tak naprawdę w tym momencie, przy tym miejscu, gdzie jesteśmy w polityce monetarnej, szansy na jakąś wielką euforię, dlatego że w momencie, kiedy zobaczymy ruch w górę na giełdach i na rentownościach obligacji, no to będzie już mandat dla Fedu, żeby podnosić z powrotem stopy. My jesteśmy w tej chwili w punkcie neutralnym. Obecna krzywa rentowności mówi, że Fed być może raz obniży stopy w całym przyszłym roku, tak? Jeżeli przejdziemy z potencjalnie jednej obniżki na podwyżki, a wiele nie trzeba, no to wrócimy do tego punktu, w którym byliśmy mniej więcej dwa lata temu.
Tak. Wspominałeś o tym zresztą już, już tydzień temu, że to może być scenariusz, który, który może się rozegrać. Uwaga od naszego widza dotycząca rynku polskiego. Pan albo pani Kondra Andre, więc może Andrzej, może Konrad, komentuje wydarzenia na warszawskim parkiecie, że gdybyśmy zjechali, zjechali na tysiąc osiemset pięćdziesiąt punktów z WIG dwadzieścia, to byłoby bardziej realnie. Jest przepompowanie WIG dwadzieścia? Wydaje się chyba jednak, że jest to indeks, który odstaje in minus, więc to chyba jakiś sarkazm tutaj przemawia przez użytkownika naszego widza.
No, no nie, no, po roku, w którym DAX urósł o dwadzieścia pięć procent, a WIG dwadzieścia heroicznie walczy o wyjście na zero. Wydaje mi się po tym sezonie wynikowym, że jest raczej potencjał do wzrostów, a nie do spadków na WIG dwadzieścia. I że pójdzie za tym w przyszłym roku M WIG czterdzieści, który może urosnąć potencjalnie wyraźnie więcej.
Jeszcze pytanie od pana Jarka. Czy ewentualne wzrosty na WIG dwadzieścia sugerowałyby, że dołek koniunktury jest za nami? Czy to jest oderwane od koniunktury?
To jest moim zdaniem w Polsce całkowicie oderwane od koniunktury. To, co się działo w tym roku na WIG dwadzieścia, było w olbrzymiej części naprawdę pochodną kwestii związanych z bankami, czyli wyroków T S U E w sprawie franków, w sprawie kredytów gotówkowych, kwestii związanych z energetyką, cen pozwolenia na C O dwa i tak dalej.
No teraz energetyka odbiła, ale mieliśmy o kwestiach politycznych nie rozmawiać.
No, naprawdę jakby to jest, wystarczy zrobić bardzo prostą analizę chociażby, jaka istnieje korelacja między P M I-em polskim na przykład a warszawską giełdą. Nie ma tak naprawdę żadnej istotnej.
Dobrze, podsumujmy zatem jeszcze jedną ciekawą informację, mianowicie czy powinniśmy skracać sesję na warszawskim parkiecie. Pojawił się taki pomysł w, w, w zachodniej Europie, co prawda, że giełdy powinny pracować krócej, czy w Polsce również powinny pracować się krócej niż teraz?
Nie no, ja myślę, że obroty są tak wysokie, że róbmy wszystko, żeby je obniżyć, bo przecież na warszawskiej giełdzie, gdzie naprawdę przy tej sesji potrafią się na dość dużych spółkach wymieniać tak niewielkie pakiety akcji, no wydaje mi się, że skrócenie sesji byłoby naprawdę nie do końca właściwe, chociaż
To chyba odosobniona opinia, bo raczej finansiści woleliby pracować krócej, a w momencie, kiedy sesja trwa od ósmej trzydzieści do siedemnastej, dziewiąta, siedemnasta?
pojawiają się głosy często ze środowiska właśnie domów maklerskich, tak, że krótsze godziny pracy byłyby korzystne. Domy maklerskie od wielu lat błąkają, znaczy borykają się z problemami. Rzeczywiście mamy martwe godziny w środku, natomiast mówiąc szczerze, ja uważam, że na przykład korzystny jest ten układ czasu, który jest pozostawiany na warszawskiej giełdzie po otwarciu giełdy amerykańskiej, kiedy wymienia się dość...
No po to wydłużano godziny sesji jeszcze parę lat temu.
Tak, więc yy, wydaje mi się, że gdyby sesja miała być skrócona, no to działoby się to z dużą szkodą. Jeżeli już, to można by ją było rozpoczynać godzinę później. To wydaje mi się takie rozwiązanie.
Czy skracanie od przodu, że tak powiem, rano.
Skracanie od przodu, rano, tak.
<laughs> Dobrze, czy y, y, powinniśmy jeszcze skomentować to, co dzieje się na, na rynku kryptowalutowym? Czy pozostawiamy to bez komentarza?
Nie, myślę, że to pozostawimy bez komentarza. Tutaj już wszystko zostało powiedziane.
No to powiedzmy tylko, że Bitcoin w tej chwili po, po osiem tysięcy sześćset, czyli no jednak solidny zjazd w ostatnich kilku, kilkunastu dniach. Bardzo dziękuję. Kamil Cisowski, dyrektor działu analiz i doradztwa inwestycyjnego w domu inwestycyjnym Xelion, dzisiaj podsumowywał wydarzenia rynkowe.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za pytania i obecność. Do zobaczenia za tydzień. Miłego weekendu.